Zastanawiasz się może czasem, dlaczego twoje dziecko nie potrafi się skupić na niczym dłużej niż 15 sekund? Dlaczego nie może usiedzieć w miejscu? Nie kończy zadań, przerywa tobie w połowie zdania, a po chwili jeszcze pyta, co mówiłeś? A potem siada do TikToka i patrzy jak zaczarowane przez pół godziny albo godzinę, bez mrugnięcia. To nie jest przypadek. To jest efekt działania aplikacji, które dosłownie przeprogramowują mózg dziecka. One uczą te dzieci, że ciągła, szybka stymulacja to jest nowy standard. I dzisiaj pokażę Ci 4 bardzo konkretne badania naukowe, które to potwierdzają. To nie jest jakaś moja opinia. <laughs> Mam na to badania, tak? Badania, które zmuszają Ciebie do zadania sobie pytania, no czy TikTok to jeszcze jest zabawa, no czy już jest to realne zagrożenie dla rozwoju dziecka. Pierwsze badanie, które mnie dosłownie zwaliło z nóg, przeprowadził Francesco Chiossi i jego zespół. To było w 2023 roku, więc nie tak dawno. I oni jego wstępne wyniki opublikowali w serwisie arXiv. Zbadali, jak oglądanie krótkich filmów wpływa na pamięć prospektywą, czyli taką zdolność zapamiętania, że za chwilę mam coś zrobić. Na przykład zadzwonić, odrobić lekcję, nie wiem, zabrać strój na WF. I uczestnicy, którzy oglądali treści w stylu właśnie TikToka, radzili sobie znacznie gorzej z wykonaniem zaplanowanych działań niż te osoby, które oglądały, dajmy na to, klasyczne treści na YouTubie albo na Twitterze. I teraz co więcej, mózgi były tak przestymulowane, że nie potrafiły w ogóle przełączyć się z tego trybu rozrywki w tryb działania. Kolejne badanie z 2024 roku przeprowadzone przez Halti, Silaja i Sejdiku. Oni z kolei przyjrzeli się studentom, którzy codziennie oglądają tak zwane reelsy, jakieś krótkie wideo. Efekt? Skrócony czas koncentracji, niższe wyniki akademickie, większa impulsywność. I to nie były tylko jakieś deklaracje uczestników, to były obiektywne testy poznawcze. Trzecie badanie, jeszcze bardziej precyzyjne, ono tutaj z kolei dotyczyło uzależnienia od krótkich filmów i tego, jak to wpływa na w ogóle kontrolę uwagi i coś, co zwiemy prokrastynacją. I tu zespół badaczy pod kierunkiem Yinga Xie opublikował w 2023 roku w PubMed Central. Wnioski są jednoznaczne. Im wyższy poziom uzależnienia od TikToka i podobnych aplikacji, tym większy problem z koncentracją i zdolnością do samoregulacji. I takie dzieci, nastolatki nie potrafią się zmusić do skupienia, zresztą to teraz dookoła widać gołym okiem. Nawet jeśli chcą, bo to nie jest kwestia braku dobrej woli, to jest neurobiologia. To nie jest tak, że dziecko nie chce się skoncentrować. Skup się teraz, to jest ważne. To nie jest tak, że ono się nie chce skoncentrować. Ono już nie potrafi. I jeszcze jedno. Badacze opisują też zjawisko, które media popularne nazwały TikTok Brain. I o co chodzi?
O mózg, który uzależnia się od bodźców pojawiających się właśnie co kilka sekund. Bo to nowy filmik, nowy efekt, nowa głos, nowa twarz. A jeśli to nie nadchodzi, pojawia się rozdrażnienie, nuda, niepokój. A to się później przenosi do klasy, domu, do relacji. To nie o to chodzi, że nie jestem jakimś purystą, że TikTok sam w sobie to jest jakieś najgorsze zło na świecie. Chodzi o to, że w rękach dziecka, które dopiero ma nauczyć się tej koncentracji i jeszcze nie potrafi samo się tu regulować i mądrze z tego korzystać, ma się nauczyć tej koncentracji, cierpliwości, wytrwałości. No trochę to jest jak danie zapałek komuś, kto jeszcze nie rozumie, że ogień parzy. No i teraz pytanie brzmi, no co można z tym zrobić? No dobra wiadomość jest tutaj zdecydowanie taka, że mózg dziecka jest plastyczny. Można go przeprogramować czy przestroić, no jak to nazwiemy, to nie ma oczywiście znaczenia, z powrotem, ale trzeba wiedzieć jak. I właśnie dlatego zapraszam Cię bardzo serdecznie na całkowicie darmowe szkolenie online pod tytułem Spraw, by dziecko błagało o pozbycie się elektroniki w 5 prostych krokach. I ja na tym szkoleniu osobiście pokażę Ci zarówno jak działać profilaktycznie, żeby nie doszło do uzależnienia Twojego dziecka od elektroniki, ale pokażę Ci też, jak wyciągnąć dziecko za uszy z takiego uzależnienia właśnie od telefonu, tableta, konsoli, nawet jeżeli jest ono bardzo silne. Pokażę Ci, co zrobić, by znowu potrafiło się skupić, rozmawiać, być obecne i mądrze korzystać z tej elektroniki. Liczba miejsc na to szkolenie jest ograniczona. Załapie się tylko 500 osób, a samo szkolenie jest zaprojektowane dla rodziców dzieci w przedziale wiekowym od 1,5 roku do 12 lat. Żeby wziąć udział, musisz się zarejestrować. Link do rejestracji znajdziesz pod spodem, w pierwszym przypiętym komentarzu albo w opisie tego filmu. Zrób to teraz, zatrzymaj to wideo i zarejestruj się. Po rejestracji do 2 minut dostaniesz ode mnie maila z linkiem do logowania. I teraz uwaga, jeśli nie widzisz tego maila, sprawdź folder spam albo folder oferty. Jeżeli nadal go nie widzisz, gdzieś to wcięło, napisz na mnie maila na kontakt@akademiawychowania.com. Poszukamy tam wspólnie rozwiązania, ogarniemy Ci ten link wtedy. Pamiętaj, TikTok nie musi niszczyć <laughs> dzieciństwa Twojego dziecka, ale jeżeli nadużywa TikToka albo jakichś podobnych aplikacji i Ty nic z tym nie zrobisz, uwierz mi, że to może dosłownie rozjechać czołgiem taką jego zdolność do bycia naprawdę obecnym i w ogóle odbierania czy przeżywania świata w jakiś sensowny sposób. To nie są żarty, dlatego jeszcze raz zachęcam Cię bardzo serdecznie, przyjdź na darmowy webinar, który poprowadzę dla Ciebie już niebawem. Pozdrawiam Cię, do zobaczenia, cześć!